Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Choldor i dzisiaj wam pokażę bug, który ułatwia grę w twierdzy Krzyżowiec na single player. Na multiplayer też to działa, tylko że musimy być hostami. A więc o co chodzi? Bierzemy sobie zwykłą grę z botami, weźmiemy sobie tą mapę, a działa na każdej mapie ten bug. I weźmiemy sobie jakiegoś random picka, akurat Fryderyk, dobra. Zbuduję sobie spichlerz, żeby popularność mi nie spadała. I zbuduję sobie od razu 4 domki. O, to muszę, dobra. I o co chodzi? Buduję, ja zazwyczaj pierwsze co to buduję sobie jabłoni.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I widzimy, że idą właśnie pracownicy do niego. Więc bierzemy właśnie, klikamy w sad o jabłoni i możemy kliknąć, znaczy klikamy, żeby ten bug działał, musimy kliknąć przycisk P, pauzę.
Gra zatrzymana.
I w tym momencie klikamy dwa razy właśnie na ten przycisk z, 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 czyli spanie, uśpienie, czy na tym czas zwolnienie pracowników z tego obiektu. Klikniemy to raz, potem drugi raz i klikamy znowu przycisk P, pauzę, żeby gra się właśnie odnowiła.
Praca została wstrzymana. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje.
I zaraz przyjdą kolejni właśnie sadownicy do zbierania jabłoni. Jak widzimy, jest dwóch na jedną właśnie jabłonię. No i jak klikniemy sobie znowu przycisk P dwa razy i znowu klikniemy przycisk P, to przyjdą kolejni.
Ten obiekt aktualnie funkcjonuje.
I tak w kółko możemy robić aż do nieskończoności praktycznie, aż nam się ludzie wyczerpią właśnie z tego, jak to można powiedzieć, obozowiska.
Ten obiekt aktualnie funkcjonuje.
No i tak zrobimy sobie kilka razy.
Ten obiekt aktualnie funkcjonuje. Mieć jest żywności.
Więc do jednej jabłoni może przyjść nawet 100 sadników, którzy będą zbierać jabłoń, więc jest bardzo przydatne, bo można później nawet sprzedawać te jabłonie, choć są tanie.
Nasze zapasy żywności wyczerpały.
Ale głównie chodzi o to, że ja robię zazwyczaj, żeby żelazo, kopalnię żelaza zatrzymać, żeby tutaj ludzie przychodzili i właśnie
Ten obiekt jest samo żadnego pracownika.
zbierali jak najwięcej żelaza, ponieważ żelazo jest chyba najdroższe tutaj, ale można też przerobić to żelazo, żeby było jeszcze droższe.
Ten obiekt aktualnie funkcjonuje.
I jak widzimy, idą kolejni i tak można w kółko robić, więc działa to praktycznie na każdej budowli. Chyba tam na paru czy tam dwóch, nie pamiętam, chyba albo na tej, nie jestem do końca przekonany. A więc myślę, że to było na tyle z tym bugiem. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli tego chcecie. A ja się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym poradniku. Cześć, na razie.